Cześć, witajcie, z tej strony ja, WojtiXBOX. Udało mi się wszystko naprawić. I dzisiaj właśnie jest odcinek właśnie z Robloxa. Przepraszam, że tak długo mnie nie było, trochę tego naprawiałem. Dzisiaj będziemy robić pizzę. Czyli po prostu to są fabryki pizzy. Dobra, omijamy scenkę. To jest niczyja fabryka, to chyba sobie zabiorę. Dobra. No to coś nowego. Dobra, fabryka wujek, no dobra. Dobra. Tutaj mam wszystko, tylko czekajcie. Ja jeszcze muszę ściszyć. Dobra. No i... No. Czekajcie, ja jeszcze coś sprawdzę. Nie wiem, dobra. Coś mi się wydawało, ale dobra. Tutaj. Kliknij na pizzę, aby zarabiać pieniądze. Zbierz. A, to po prostu tak zbieramy i tyle. To teraz ściany. O! Czyli tutaj mamy wejście, a tu? Tu nie wiem. Dobra. Niech mi się robią. Nie wiem, jak to mi się robi. Ale pewnie będą jeszcze jakieś wzmacniacze i tak dalej. Wiecie, zawsze w takich tyconach typu takiego czegoś. Tajkuna. Nie wiem, jak to mówić, tyconach będę mówić. Właśnie jest właśnie kurczę, no wzmacniacze, po prostu wzmacniacze. Tutaj sobie zbieram pizzę. Teraz mamy maszynę do sosu. O, osiągnąłeś początkujący kucharz. Dobra, czyli tutaj jeszcze nam będzie dodawać sosu. 75, 170, co? Już 100 już będę zarabiać? No to dużo, dużo. Dobra. Jeszcze maszyna do sera tutaj będzie. To zabieram. Dobra. Tutaj jest podłoga za 300, więc biorę. Tutaj będzie lada jakaś. Dobra. Na razie sobie zbieram. Kolejny wydatek będzie albo na wejście, albo na maszynę do sera. Mi się wydaje, że lepszą opcją będzie maszyna do sera. Mimo że jest o trochę droższa, ale o trochę. Tam. Ej, a co tam w ogóle się robi? Ja chciałem zobaczyć. Tutaj właśnie mi chyba to przeczy... A, tutaj robię kółko, tą formę. No i dobra. Zbiorę sobie jeszcze tutaj i mam 800. No to maszyna do sera. Tutaj też jest. I ja muszę zobaczyć teraz. I, a, dobra. Taka normalna pizza.
Dobra. Z tego ile zarabiam? Ja muszę sprawdzić. Mam 450, teraz zarobię 575, to ja nie wiem. Nie jestem matematykiem. Dobra. I teraz wejście. O, jak słabe to wejście. Mi się wydaje. Tutaj jeszcze będzie ścieżka. To 400. A to będzie chyba w szybkim tempie. Z tego co widzę 125. Za taką serową. <laughs> Przecież to się wyświetla totalnie. Ale dobra, nie wiedziałem. Mhm. I teraz kupię sobie ścieżkę. No, fajna ścieżka. No, fajna. Fajna. Niech będzie. Dobra. Coś jeszcze tutaj jest. Obszary zewnętrzne. To trochę kosztuje. No to zbieram sobie i teraz niech będzie lada. Co to jest? O, początkujący kelner. Ale o co chodzi z tą ladą, bo ja nie rozumiem. Czekaj. Ta lada to po co mi była? Aha. Czyli wydałem bez sensu chyba 850, ale zobaczymy w dalszej kolejce. Tylko czekaj, to mi się... Co? Czekaj. To mi się napełni? Co? Ej, to... A, chyba coś, nie wiem. To może nie wiecie, o co chodzi. Ej, fajnie. Aha, ej, bo to jest jakby już restauracja. A. Nie wiem, czy restauracja, czy nie. Co? Pizza z serem. Weź. O. Aha, do kostumera. Co? Ale ja jeszcze nikogo nie mam. A, ta leda? Co lada? Przepraszam, nie... Nie wiem. Ale do kogo? Do kogo ja mam to zanieść? Bo ja nie wiem, nikogo nie widzę. O, dużo tego. Dobra. Zobaczmy, co możemy sobie ulepszyć. O nie, znak jest za dużo. Światła zewnętrzne? No niech będzie. A co mi to... Czy to było mi jakoś potrzebne? Tego nie wiem. Dobra, tylko zajęłam tą jedną serową pizzę. Komu ja mam ją zanieść? O nie wiem. Dobra.
Teraz chyba będzie ta stacja tworzenia pizzy. Sobie ją kupię. Więc się leci na pizzę. A to się tam jakoś piecze. Tu gdzieś. Czekaj. Tutaj mamy takie coś. Ej, ciekawe, w którą stronę mnie poprowadzi. Prowadź. Aha, w tą. Nie wiem, co się... Gdzieś to musi piec. Dobra. Okej, i co mi to dało? Aha, ej! Jakiegoś klikera będę mógł sobie odblokować. No, spoko, spoko. Ej, czekaj. Ścieżki 9. Dobra. No to magazyn pizz. A co to jest za śmietnik? Nie wiem. Nie wiem, po co mi śmietnik. Dobra, biorę za 900. Aha, taka ścieżka po prostu. I tyle. Wow. Jakiegoś wrażenia to tu nie robi. Oczywiście to jest pierwsza część, a więc będzie na pewno jakaś seria. Dobra. To będą raczej takie krótkie odcinki bardziej. Dobra. Biorę. I magazyn pizzy. O! No, dobra, dobra. Tutaj ulepszenie jakiegoś magazynu. Tutaj zobaczę profil Pizza Shop. Ej, a można jakoś... Co? A można jakoś zmienić nazwę? Czekaj. Players Pizza? Dobra, wy napiszcie w komentarzach, jaką dać nazwę. Pierwszy komentarz to jest nazwa. Nawet, ale to musicie napisać najpierw nazwa pizzerii, no i potem ją piszecie. Tak się umówmy, bo ja tutaj żadnego pomysłu nie mam. Dobra, menu pizzy. Można edytować. Stwórz pizzę. Jak? Teleportuj się do sklepu z... O, tutaj mogę kupić sobie składniki, dobra. Aha, bo to jest za jakieś diamenciki. A skąd ja mam jeszcze diamenty? Dobra, teraz się teleportuję do Tyconu. Nie wiem, ja naprawdę nie wiem, jak to się wypowiada. Jeśli źle mówię, a zakładam, że źle mówię, to przepraszam. Ale dobra. Dobra, coś można kupić? Nie wiem, jak widzę.
Teraz będę mógł kupić sobie tables. Tutaj mi już będą ci klienci przychodzić? Bo mi się wydaje, że mogą tu przychodzić sobie. Oczywiście. Ja nadal tą jedną pizzę, a więc chętnie komuś bym dał. A więc no, to jest jakaś... Nie wiem, gdzie tą pizzę dać w ogóle, co jest. O, czy możesz prosić o pizzę z serem? Nie, podam ci z pepperoni, wiesz, masz. O, aha, za to się dostaje. Kolejna pizza z serem, dobra, piu. Masz. Jeszcze coś? A, tamta se z koleżanką usiadła. Tutaj będę mógł sobie kupić małe menu. A więc zaraz sobie kupię tutaj menu pizzy. Edytuj pizzę. Twoje pizze. Pewnie tylko serowa jest. No idealnie, idealnie. Małe menu, gdzie jest? O, pizza, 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 pizza. Cheese pizza. No dobra. Tutaj. Co? No mało klientów mamy, mało. Jeszcze w ogóle, co to jest za ściana? Kto taką ścianę na początek buduje? Ja bym zbudował jakąś ceglaną, według mnie. Ja do pizzerii buduję ceglaną, a więc no takie moje zdanie. O, proszę. Ale dobra. Kolejny wydatek pójdzie na chyba ściany boczne. To chyba mogą być właśnie te ściany, których oczekiwałem. Ale nie wiem jeszcze, jak to będą. Czy będę mieć jakoś do wyboru, czy coś? Nie wiem. Dobra, 500, 300, tam 750 widzę. Czyli jeszcze teraz potrzebuję, nie wiem. Ale, o, już mam. Dobra. I jak? Gdzie są ściany? Ja nie widzę ścian. Aha, tu? Nie, no przecież to nie są nawet ściany. Co to ma być? Nie, naprawdę. Tutaj okna ile kosztują? 2225 koła. Koła od auta. Dobra. Tylko nikt mi tu nie zamawia. No nie wiem czemu.
Ja proszę, żeby zamawiać. Czy jakoś to otworzyć, czy coś? Nie wiem. Dobra. O, witam. Jesteś. Masz to dla ciebie. O. Jeszcze coś chcesz? O, kolejna pizza z serem. Co tyle nie zjesz? Pewnie z jakąś BFF przyszłaś. Kolejna? A, to z swoim chłopakiem. Dobra, spoko, to ja nie przeszkadzam. Ja nie mam nic wspólnego. My nic wspólnego z tym. Dobra. Tutaj kucharz jest też przekonujący, ale ja bym sobie kupił... A, tego kucharza bym kupił może. Bo tak to będę automatycznie zarabiać. A więc to mi się po prostu opłaci. Jeszcze dawajcie jednego klienta. O, jest! Witam panią! Witam! Proszę, to dla pani pizza z serem. Pewnie jeszcze jedną chcesz, co nie? No, proszę. Jeszcze jedną może? A nie, nie można. Dobra, bierz. O, też swoim łysym chłopakiem. O, no pięknie, pięknie, pięknie. A ja sobie im podepnę. O, tak. Możemy odblokować coś nowego, ale dobra. O, teraz będziesz robić. Nazwę cię Maciej. Będziesz Maciej, okej? Maciej. Dobra. To Maciej tam mi będzie robić, a ja idę sobie do sklepu. Przecież ja mam tutaj lejek jakiś. To teraz... Nie. Czekaj, czekaj. To ja się przeteleportuję. Tutaj biorę menu, stwórz pizzę, teleportuj, dobra. Tutaj sobie kupię składniki, dobra. Proszę pani, co pani ma? Tutaj mi się wydaje, że właśnie szynka. No dobra. No, zamówiłem szynkę. I teraz już mam, dobra, spoko. Mhm. No nie. I jak? Stwórz pizzę. Szynka. Pion. Pisz nazwę pizzy. Pizza z... Z czego jest szynka robiona? Chyba ze świni. Czasami z kurczaka, czasami z indyka. Nie wiem.
Pizza. Bardzo dobra. Finish. Dobra. Pizza bardzo dobra. Pizza z serem już dla siebie. Mam kolejne klejnoty. Kupię sobie lejek. Czyli? Aha! Czyli po prostu szybciej, czy co? O, nie wiem. Kolejną pizzę z serem. A nie chcesz może bardzo dobrą pizzę? To myślisz, ja polecam, jest bardzo dobre. Nie no, trzeba zmienić tą nazwę. Stwórz pizzę. A nie, nie, dobra, nie. Dobra, edytuj pizzę. Dobra, bardzo dobra pizza. Trzeba zmienić nazwę. Pizza z... Nie, to nie może być po prostu pizza z szynką. Pizza... Nie. Kurczę. No dobra, niech będzie z szynką. Pizza z szynką. Nie. Pizza z szynką. Dobra. Nie, no, zablurowało mi jeszcze. Pizza z szynką. Potwierdź. No, dobra, działa. To mi pani tutaj... Co? Nie wiem. No, a ja nie wziąłem, no kurczę. Ja chcę ją wziąć. Nie mam internetu czy co? Nie wiem. A po prostu kliknę i tyle. Nie wiem, coś mi się zacięło. Aha. No dobra. Ja jeszcze kupię. Nie. Dobra. Ja się żegnam z tym już. To jest na tyle. Miało być to krótkie, ale dobra. Pa.